Jeśli chodzi o temat Marcina Dubiela, to jest temat taki bardzo, bardzo, bardzo nośny i ludzie w po prostu dziesiątkach, setkach wiadomości, jakie są w tym momencie relacje, czy są jakiekolwiek, czy w ogóle rozmawiacie, czy się kolegujecie, czy to jest rozdział, rozdział w jakiś sposób zamknięty?
E, jakiś czas temu nam się wznowił kontakt, bo my od zerwania zero kontaktu. Ja ucięłam, ucięłam z nim kontakt, teraz jakoś, nie wiem, półtorej miesiąca temu nam się wznowił kontakt i jest... Dziwnie mi to mówić, bo to brzmi tak oklepanie i tak banalnie, ale jest naprawdę bardzo fajnie i, i ja od niego takie wsparcie dostaję. Jestem tak wdzięczna, że on e, mi pomaga i, i że, że jest jakby przy mnie. W sensie, po, pomijając jakby całe związkowe rzeczy i jakieś tam um, miłosne sprawy, sa, samo to, że on jest, jego obecność mi naprawdę bardzo dużo pomaga. Aż, aż jestem zdziwiona, że aż tak. Ja myślałam, że, że już nasze relacje będą, nie, nie, nie będą w stanie wrócić do fajnych, a tu naprawdę jestem, jestem pod wrażeniem. Marcin jest naprawdę fajny. Teraz.
Okej, no to...
Nie wiadomo, może za wcześnie mówię, o Marcin też czasami, drrr, ale na razie jest bardzo fajnie.
Okej. A czy